Pokażę Wam, jak zrobić sobie krzesło biurowe z fotela z samochodu w prostych kilku krokach. To jest robota na 5 minut. Przed przystąpieniem do montażu należy przygotować stanowisko pracy. Można wyczyścić sobie blat miotłą warsztatową typu Typhoon. Czysto. No i taki fotel to trzeba sobie uprzednio trochę wybebeszyć i wycinać to, co niepotrzebne. To, co potrzebne, to zostawiamy, a później trzeba sobie dospawać taki coś. I jak dospawacie takie uchwyty na podłokietniki i podstawę, to można już robić dalej coś. Ustawiamy sobie na fajerkach mechanizm i podstawę i wkładamy siedzisko. Takie siedzisko warto jest przykręcić do podstawy, to wtedy jest stabilniejsze. Teraz kratka. Przyniosłem z kanciapy tapicerkę z gąbką i to też włożymy tutaj. I jak już włożyliśmy tapicerkę, to możemy teraz włożyć podkolanówkę. No i łatwo poszło, prawda? Większe bystrzachy tam z Was to pewnie zauważyły, że to siedzisko to mamy z samochodu marki Mini, a oparcie weźmiemy z Passata. Gdzie to położyć? I to jest przykład nieprawidłowego montażu, a za chwilę wam pokażę, jak to powinno wyglądać. No! Tak, i ten sposób montażu oparcia powinien odpowiadać większości użytkowników. A ktoś mógłby zapytać, co z tymi farfoclami. To można je uciąć, a jak wytrzymacie do końca, to pokażę wam inny sposób. Powiem, farfocle sobie przypinamy gdzie popadnie. O, właśnie tu. O. No i tamte gdzieś pod spodem. O tamte. To teraz osłony. I teraz podłokietniki. Umordowały mnie te osłony. <clears throat> I takie to są. Dobra, i jak już to mamy zamontowane, to upewniamy się, czy działa katapulta. Opa! Opa! Działa, działa. O kur... Cofając, pamiętajcie, żeby nie nadepnąć na poziomicę albo na ścisk, bo hałas się robi. Teraz do szczęścia jest nam potrzebny zagłówek. I tu jest, kurde, pewien myk. Zaraz ogarniemy, jak to zrobić. Bo jest on trochę wygięty i trzeba go odgiąć, żebyście siedząc nie dotykali brodą tego, co macie pod brodą. I zajęcie to nie wymaga zbyt wielkiej inteligencji, ale za to dużej siły, więc no, pomoże nam imadło. No taka zamiana i teraz prosto zagłówek i te inne rzeczy to zrobimy na kwadracie.
Baca owce zgubił w lesie.
Czyli złożyliśmy już fotel, wszystko jest cacy. Jeszcze mamy tutaj wiśnie na torcie, proszę Państwa. No i od tej pory każdy może sobie taki fotel złożyć i w niego sobie, wiadomo. No, ejo.